Ogólne zasady działania zasiłku dla bezrobotnych znamy. Jak to było do tej pory, wiemy. Co się teraz zmienia? Teraz się nam zmienia kwota i to jest rzecz najważniejsza, dlatego dzisiaj krótko, generalnie tylko o nowej kwocie. Ta waloryzacja zasiłku dla bezrobotnych dokonuje się od pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego i wynosi dokładnie czternaście i cztery dziesiąte procent. A to w związku z komunikatem prezesa Głównego Urzędu Statystycznego z dnia trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego w sprawie średniorocznego wskaźnika cen towarów i usług konsumpcyjnych ogółem, który porównywał rok dwa tysiące dwudziesty drugi i rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. I z tego właśnie wyniknęło czternaście i cztery dziesiąte procent, czyli generalnie już w styczniu wiedzieliśmy, ile mniej więcej ta waloryzacja tego zasiłku dla bezrobotnych będzie wynosiła. Kwoty ulegają zmianie od dnia pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Kwoty zasiłków po waloryzacji ogłoszone są w, w drodze obwieszczenia przez Ministra Rodziny i Polityki Społecznej. Zasiłki dla bezrobotnych w nowej wysokości będą wypłacone począwszy od miesiąca lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ponieważ wtedy są wypłacone te zasiłki za czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci. I może to troszeczkę niektórych dziwić, ponieważ waloryzacja zasiłku dla bezrobotnych jest na podstawie inflacji i wynosi czternaście i cztery dziesiąte procent, waloryzacja emerytur na podstawie inflacji czternaście i osiem dziesiątych procent. Są to dwie różne inflacje, ponieważ jedna tyczy się ogólnej takiej inflacji, a druga tych gospodarstw, emerytów i rencistów. Warto by to przyrównać do tego, co się dzieje z wynagrodzeniami w sektorze przedsiębiorstw na przykład, ponieważ tam z danych z kwietnia wyszło, że wzrost rok do roku to dwanaście i jedna dziesiąta procent, czyli mniej niż waloryzacja emerytur, czy mniej niż waloryzacja zasiłku dla bezrobotnych. Należy z tego wyciągnąć jakiś wniosek. Wnioskiem nie jest to, że waloryzacje są zbyt wysokie, tylko to, że ewidentnie za nisko wzrosło w stosunku do inflacji wynagrodzenie w sektorze przedsiębiorstw. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że rynek tak sam w pewnym sensie zdecydował, ale największym problemem jest tutaj inflacja. Po prostu wniosek jest jeden. Źle działamy w stosunku do inflacji. Ktoś ewidentnie w Polsce nie radzi sobie z inflacją, zresztą co potwierdza się na tle innych krajów, które zdecydowanie mają niższe, niższą inflację niż my. Zasiłek dla bezrobotnych to kilka różnych kwot i są one w zależności od ilości przepracowanych lat, jak również w zależności od okresu, przez jaki pobieramy ten zasiłek. Pierwsza tabela będzie prezentować wysokość zasiłków dla bezrobotnych od tego dnia pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli już po waloryzacji, w okresie pierwszych dziewięćdziesięciu dni, bo oczywiście zasiłek jest na dłuższy okres niż dziewięćdziesiąt dni. I podstawą, te, podstawową nową kwotą to kwota tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt jeden złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Jest to ta kwota bazowa i jest to dla osób, które przepracowały pięć do dwudziestu lat. Oczywiście niestety ta kwota jest kwotą brutto, należy ją mm, zmniejszyć o składkę na ubezpieczenie zdrowotne, która w tym przypadku wyniesie sto trzydzieści cztery złote i dwadzieścia siedem groszy, nasze dziewięć procent, czyli netto do ręki ten zasiłek dla bezrobotnych wyniesie tysiąc trzysta pięćdziesiąt siedem złotych i sześćdziesiąt trzy grosze. Na niżej tabela z zeszłego roku, gdzie to netto wynosiło tysiąc sto osiemdziesiąt sześć złotych siedemdziesiąt trzy grosze. Dla osób, które nie przepracowały tych pięciu lat, jest niższy procent, czyli osiemdziesiąt procent tego zasiłku dla bezrobotnych, co brutto daje nam tysiąc sto dziewięćdziesiąt trzy złote sześćdziesiąt groszy minus składka zdrowotna daje netto tysiąc osiemdziesiąt sześć złotych i osiemnaście groszy. Oprócz tego może być jeszcze sytuacja, że nie zostanie nam przyznany ten zasiłek dla bezrobotnych. Taka ogólna, najprostsza zasada, od której też będą jeszcze wyjątki, to proszę pamiętać, jest to przepracowanie trzystu sześćdziesięciu pięciu dni w kwocie co najmniej minimalnego wynagrodzenia z osiemnastu miesięcy poprzedzających. Troszeczkę w lepszej sytuacji są te osoby, które dosyć długo pracowały i mają ten staż więcej niż dwadzieścia lat. Wtedy ten zasiłek jest zwiększany do stu dwudziestu procent i wyniesie z tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt złotych i trzydzieści groszy. Niestety nasze dziewięć procent składki na ubezpieczenie zdrowotne zmniejszy tą kwotę o sto sześćdziesiąt jeden złotych i trzynaście groszy, ale netto będzie to tysiąc sześćset dwadzieścia dziewięć złotych i siedemnaście groszy. Dla porównania w zeszłym roku, przed waloryzacją, może jeszcze w tym roku, było to tysiąc czterysta dwadzieścia cztery złote i piętnaście groszy. I druga podstawowa kwota w okresie pobierania tego zasiłku to jest nie na kolejne dziewięćdziesiąt dni, ale na kolejne okresy, bo ten okres może wynosić dziewięćdziesiąt dni, ale może być dłuższy, ponieważ zasiłek dla bezrobotnych mamy przyznawany na sto osiemdziesiąt dni lub trzysta sześćdziesiąt pięć dni, a sto osiemdziesiąt dni to jest taki standard, natomiast trzysta sześćdziesiąt pięć to dla tych osób, gdzie ta wysokość bezrobocia jest wyższa niż w reszcie kraju, w danym powiecie na przykład wynosi sto pięćdziesiąt procent lub więcej przeciętnej krajowej. Kiedy mamy więcej niż pięćdziesiąt lat i, i ten okres uprawniający do zasiłku co najmniej dwudziestoletni i chociażby tam odwołanie jest do wychowywania dzieci w, do piętnastego roku życia, ale to już kiedyś było. I ta podstawowa kwota w kolejnych miesiącach, czy to w kolejnych trzech, czy w kolejnych przybliżeniu dziewięciu, to tysiąc sto siedemdziesiąt jeden złotych i sześćdziesiąt groszy brutto, minus składka zdrowotna sto pięć czterdzieści cztery, da nam netto tysiąc sześćdziesiąt sześć złotych i szesnaście groszy. Dla porównania przed waloryzacją, czyli do e, końca maja, było to dziewięćset trzydzieści jeden złotych dziewięćdziesiąt trzy grosze. Kwota pomniejszona, czyli ta osiemdziesięcioprocentowa, dziewięćset trzydzieści siedem trzydzieści, co netto przełoży się nam na osiemset pięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt cztery. I kwota dla tych, którzy dłużej pracowali, stodwudziestoprocentowa tej podstawy, tysiąc czterysta sześć złotych, pomniejszone o składkę zdrowotną w wysokości stu dwudziestu sześciu złotych pięćdziesięciu czterech groszy, co netto da tysiąc dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych i czterdzieści sześć groszy.